Proszę Państwa, jesteście wy, nie my, nie druga RP. Zagrożeni jesteście, śmiertelnie zagrożeni. Nie dziwię się, że tylu ważnych urzędników różnych, nie tylko służb mundurowych, ale i pracowników wystąpiło o dowody suwerena drugiej RP. Bo oni doskonale wiedzą, tam ciągle są rozmowy, debaty o drugiej RP. Druga RP jest, ma się bardzo dobrze. Ja teraz na kilka dni wylatuję za granicę, bo taka jest potrzeba. Odwiedzę bodajże 3 państwa, ponieważ tego wymaga polityka. Tego wymaga polityka. Spotkam się w jednym z państw z Polakami, ze Słowianami, w drugim również. I zobaczycie Państwo, że to, co mówi prezydent, to zawsze się realizuje, zawsze i wszędzie.